Jarosław Kaczyński jest jedną z najbardziej wpływowych postaci w naszym kraju. Nic więc dziwnego, że bezustannie obserwują go miliony Polaków. W ostatnich miesiącach jego stan zdrowia nie jest zbyt dobry, a teraz okazuje się, że taką sytuację przewidziała słynna kobieta, która znów zapowiada tragedię w świecie polityki. Jarosław Kaczyński przez ostatni rok nie miał łatwego życia. Bezustannie walczyć musiał z ogromnymi skandalami i kontrowersjami związanymi z działalnością polityczną partii PiS. Odpierał ataki opozycji, a do tego wszystkiego doszły jeszcze bardzo poważne problemy zdrowotne. Przez, jak podawano oficjalnie, chore kolano mężczyzna spędził cały miesiąc w szpitalu. A stan jego zdrowia z niepokojem obserwowały wszystkie polskie media. Niewiele osób pamięta, że taką sytuację niewiele wcześniej przepowiedziała słynna tarocistka Anna Kempisty. Na ten rok kobieta również przygotowała kilka słów i zgodnie z nimi dwa tysiące dziewiętnasty rok może być jeszcze gorszy. Jarosław Kaczyński, przepowiednia dwa tysiące dziewiętnaście. Okazuje się, że problemy zdrowotne i wylądowanie w szpitalu to dopiero początek problemów zdrowotnych prezesa PiS. Zgodnie z najnowszą przepowiednią polityk nadal będzie chorował. Jakby tego było mało, kłopoty pojawią się również w strefie wpływów politycznych.
Będzie się wydawało, że Jarosław Kaczyński w pełni panuje nad sytuacją. Jednak ostatecznie nagle ujawniony zostanie jego okropny sekret. Wywoła on potężny skandal, jakiego jeszcze nie było. A on sam będzie musiał prowadzić wiele nieoficjalnych rozmów, by tylko utrzymać się przy władzy. Przepowiednie Anny Kempisty na dwa tysiące dziewiętnastego roku. Tarocistka zgodziła się przepowiedzieć losy również innych, istotnych dla naszego kraju polityków. Donald Tusk przeżyć ma ogromne rozczarowanie, do tego będzie miał także spore problemy finansowe. Zbyt wielu powodów do radości nie będzie miał również Mateusz Morawiecki. Ma zmagać się z wieloma problemami na scenie politycznej. A już na początku roku dwa tysiące dziewiętnastego zaskoczony ma zostać czymś wyjątkowo negatywnym. Andrzej Duda z kolei stracić ma poparcie bardzo ważnej osoby, która do tej pory go wspierała. Przez co znacznie zmniejszy się jego fala popularności wśród obywateli. Pozytywnie natomiast zakończy się jego zaangażowanie w nowe działania, które przyniosą sukces zarówno jemu, jak i małżonce. Cieszyć się nadchodzącym rokiem będzie mogła także Beata Szydło, która co prawda ma już wkrótce wycofać się z polityki. Jednak doskonale powiedzie jej się w życiu osobistym i zacznie się spełniać. W szczerej rozmowie w programie Tweet W P profesor Jadwiga Staniszkis nie szczędziła gorzkich słów Prawu i Sprawiedliwości oraz politykom tego ugrupowania.
Uważa, że premier Mateusz Morawiecki, który miał zmienić PiS, został zdemoralizowany. A odpowiada za to prezes Jarosław Kaczyński, którego dotknęły osobiste tragedie. Te tragedie zmieniły go, one są niszczące. Dla niego PiS jest całą rodziną, on myśli, że w ten sposób buduje pozycję swojego ugrupowania, ale moim zdaniem on niszczy ludzi. To jest tragiczne, to co się dzieje, stwierdziła profesor Staniszkis. Moim zdaniem, prezes Kaczyński powinien odejść. Przeżył tyle tragedii od śmierci brata, potem matki, teraz pani Szczypińskiej. Smutek niszczy poczucie proporcji. Wydaje mu się, że zbuduje pozycję PiSu poprzez atmosferę strachu, która daje władzę, ale to jest nieprawda. My to przetrwamy, Polacy gorsze rzeczy przetrwali, oceniła socjolog. Pytana przez prowadzącego program Marka Kacprzaka, co ma w sobie takiego Jarosław Kaczyński, że w jego partii nie dochodzi do buntu, odparła, że jest to siła woli. Ale są też korzyści materialne płynące ze sprawowania władzy, dodała. Staniszkis zauważyła podobieństwo między obecną władzą a komunistami. PiS daje władzę plus, w bardzo biednym społeczeństwie to się liczy. Ale ludzie patrzą na ten powrót dawnych technik przypominających komunizm. Nomenklatura ta grupa osób, która wie, że będzie zajmowała ważne stanowiska. Ta uległość, ten konformizm. Ludzie to wyczuwają, stwierdziła.
Pytana o ocenę prezydenta Andrzeja Dudy odparła, że zrobiła błąd popierając go. Jej zdaniem nie jest odosobniona w tym odczuciu. Czasami w wypowiedziach Kaczyńskiego pojawia się to lekkie zniecierpliwienie Dudą. On dostrzega ten brak osobowości i ambicji, i wykorzystuje je, ale to nie znaczy, że będzie popierał go w następnych wyborach, oceniła Jadwiga Staniszkis, pytana o szansę Dudy na reelekcję. Wspierałam go nie znając, myślałam, że będzie lepszy niż Komorowski. Młode pokolenie, i tak dalej, ale to był wielki błąd. Myślę, że jest aktorem, który zaczyna być irytujący, i dla widzów, i dla Kaczyńskiego przede wszystkim. I całe szczęście. Mam nadzieję, że Kaczyński znajdzie kogoś bardziej neutralnego. Kto nie będzie aż tak uległy, oceniła socjolog. Profesor Staniszkis pytana o to, czy jest ktoś, kto jest w stanie się przeciwstawić temu, co się dzieje w Polsce za rządów PiS. Czy też Jarosław Kaczyński i jego ugrupowanie nie ma z kim przegrać, odparła, mam nadzieję, że ma. To jest kwestia zwiększenia gotowości do ryzyka w młodszym pokoleniu. Że jednak są wartości niezbywalne, jak wolność i godność, bez których człowiek się po prostu niszczy. Mam nadzieję, że Kaczyński przegra wybory, albo że PiS się podzieli. PiS już się dzieli, część przejdzie do opozycji parlamentarnej. I PiS przestanie być większością, zanim zniszczone zostaną reguły demokracji. Przeorientuje się, stwierdziła socjolog. Jarosław Kaczyński niesłabnie, oceniła Staniszkis.
Odpowiadając na pytanie, skąd biorą się dostrzeżone przez nią podziały w PiS. Jest znużony sytuacją, zmęczony samym sobą. Jest złość wynikająca z tego, że stracił wszystko. Przekonanie, że podniesie PiS do nowej roli, mija. On dostrzega demoralizację w szeregach PiS. On szuka następców, patrzy, jak jedni starają się być nadgorliwi, tak jak Ziobro, inni są ostrożni. Tak jak Brudziński, i wybierze, mam nadzieję, Brudzińskiego albo jeszcze kogoś trzeciego.